Cześć! Nazywam się Dominika Łapińska i jestem studentką pierwszego roku prawa na Uniwersytecie w Białymstoku. Aby znaleźć się w tym miejscu, musiałam pokonać naprawdę długą drogę, która rozpoczęła się już w szkole średniej. Przytoczę kilka wskazówek, których nie znałam idąc na te studia, a chciałabym, żeby ktoś mi o nich wcześniej opowiedział. Porada pierwsza. Przed podjęciem studiów prawniczych warto skupić swoją uwagę na przedmiotach szkolnych, które będą pokrywały się z przedmiotami na studiach, yy, takimi jak na przykład prawoznawstwo. Prawo bardzo często się zmienia poprzez yy, na przykład nowelizację, dlatego warto w szkole średniej uczyć się W O S u oraz śledzić bieżące wydarzenia w kraju, bo zazwyczaj mają one wpływ na kształt stanowionego prawa. Nauka historii w liceum przyda się Wam z kolei na pierwszym roku studiów prawniczych podczas takich przedmiotów jak na przykład historia prawa lub historia ustroju polskiego. Porada druga. O ile w szkole średniej pedagodzy bardzo często powtarzają, żeby nie uczyć się na pamięć definicji z podręcznika, a starać się ją po prostu samemu zrozumieć, to niestety na studiach prawniczych zdarzają się wyjątki od tej reguły. Na egzaminie bardzo często będzie Wam potrzebna znajomość jakiegoś przepisu słowo w słowo i wymaga tego wiele prowadzących. No po prostu więc to mówi samo za siebie, że czasami jakiś tekst trzeba będzie po prostu wykuć na pamięć. Dlatego moim zdaniem warto już w liceum przyswajać sobie jakieś definicje ze zrozumieniem, ale również nauczyć się ich na pamięć w jednakowym brzmieniu. Porada trzecia. Trzeba pamiętać, że studia to oczywiście nie tylko wykłady i ćwiczenia, ale również życie studenckie, które skupia się na członkostwie na przykład w kołach naukowych, radach samorządu studentów czy parlamencie studenckim. W obecnych czasach, w których żyjemy, no nie wystarcza sama nauka, a na rynku pracy liczą się również kompetencje miękkie. W związku z tym osoby działające społecznie będą miały po prostu większe szanse na zdobycie pracy niż inni. Ja udzielałam się na przykład w Młodzieżowej Radzie Miasta Białystok, Młodzieżowym Sejmiku Województwa Podlaskiego, w samorządzie uczniowskim, jak i również w kilku fundacjach i stowarzyszeniach, co również Wam polecam, bo na pewno się przyda. Porada czwarta. Nie idź na prawo, jeśli tego nie czujesz. Oczywiście nie chcę w tym momencie nikogo zniechęcać, ale zapewne każdy słyszał, że wielu studentów odpada po tym pierwszym roku prawa i ja również miałam w swojej grupie na studiach kilku znajomych, którzy przyszli studiować ten kierunek, gdyż po prostu nie mieli pomysłu na nic innego. No i jak można się domyślić, Wszyscy przerwali naukę na tym kierunku po pierwszym roku. Nie ukrywam, że są to dosyć ciężkie studia, na których często przyswajamy wiele żmudnych treści, więc jeśli nie jesteście pewni, co chcielibyście studiować, to najpierw poleciłabym kilka spotkań z doradcą zawodowym, aby zobaczyć, na jakim kierunku moglibyście najlepiej się realizować. Porada piąta. Obecnie już na każdym kierunku studiów po pewnym czasie, na czwartym albo piątym roku, konieczne jest odbycie praktyk. Dlatego jeśli macie jakąkolwiek możliwość, aby nawet krótkoterminowo zobaczyć, jak wygląda praca w kancelarii prawnej, urzędzie miejskim czy innych jednostkach administracji publicznej, to polecam Wam skorzystać z takiej okazji. Daje to Wam możliwość zobaczenia w praktyce, jak wygląda praca absolwentów prawa i pozwala zorientować się, czy faktycznie Was to interesuje. Porada szósta. Na prawie, jak i na innych kierunkach studiów, macie możliwość wyjazdu na cały semestr do innego kraju Europy, aby tam uczęszczać na zajęcia. Jest to niesamowita okazja do poznania nowych osób oraz systemu edukacji w innych krajach, dlatego warto już w szkole średniej uczestniczyć w wymianach międzynarodowych, aby mieć doświadczenie i wiedzieć, z czym to się wiąże. Porada siódma. Ćwicz pamięć. Podczas tych studiów przyswajamy naprawdę wiele ustaw i zagadnień. Oczywiście zapamiętanie wszystkiego nie byłoby możliwe. Aby nauka była skuteczna i żeby za kilka tygodni nie zapomnieć wszystkiego, czego się nauczyliśmy, warto jak najwcześniej rozpocząć ćwiczenia na dobrą pamięć, które są ogólnodostępne na przykład w internecie. Sprawi to, że później będzie Wam po prostu łatwiej się uczyć, a Wasz umysł na długo zachowa sprawność. Porada ósma. Prawo to studia nie tylko dla humanistów. Istnieje błędne przeświadczenie o tym, że na prawo można iść tylko po kierunku humanistycznym w liceum. Jest to nic bardziej mylnego. Większość moich kolegów i koleżanek rzeczywiście uczyło się na takim kierunku, ale znam również bardzo dużo osób, które w liceum uczyły się w klasie biolchem lub matfis i naprawdę dobrze sobie radzą. Nie trzeba się stresować tym, że nie zna się na przykład y, podstaw wiedzy o społeczeństwie, gdyż często uczelnia oferuje bezpłatne zajęcia dodatkowe dla takich osób. Trzeba pamiętać, że na prawie liczy się również logiczne myślenie, szczególnie na takim przedmiocie jak logika prawnicza, więc nauka matematyki z pewnością również się przydaje. Porada dziewiąta. Do tego kierunku, tak jak do każdego, nie da się idealnie przygotować.
Istnieją różne stereotypy, które wykreowały prawo i medycynę jako straszne kierunki, przez co wiele osób obawia się na nie pójść, gdyż myślą, że po prostu nie dadzą sobie rady. Dlatego trzeba podejść do tego z dystansem i na początku studiów, tak jak w szkole średniej, oczywiście ciężko było mi się przyzwyczaić yy, do nowego systemu oceniania i oczywiście nauka na studiach również wygląda inaczej. Zajęcia nie są o regularnych porach od poniedziałku do piątku, ale do wszystkiego po pewnym czasie da się łatwo przyzwyczaić. Grunt to podejść do tego z dobrym nastawieniem. Porada dziesiąta. O ile w szkole udawało się nauczyć na test dzień wcześniej, to na tych studiach jest to niemożliwe i wiele razy się o tym przekonałam. Materiału do nauczenia się jest bardzo dużo, w związku z tym trzeba go systematycznie przyswajać. Poszczególne przedmioty są zazwyczaj raz w tygodniu, więc mamy praktycznie cały tydzień na powtórzenie zleconego przez prowadzącego materiału. Najważniejsza jest dobra motywacja i to, aby nie zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę. Mam nadzieję, że tymi wskazówkami nie zniechęciłam Was do rekrutowania na studia prawnicze. Sama chciałabym wcześniej usłyszeć te wskazówki, więc mam nadzieję, że Wam również się przydadzą i pomogą Wam w podjęciu tej decyzji. Powodzenia!